Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, w jaki sposób wbiłem diamenta jedynkę, więc jeżeli taki film ci się spodoba, to nie zapomnij zostawić łapeczki w górę pod tym filmem. Naprawdę zostawmy tak pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmem, bo ostatnio było właśnie trochę mniej łapek w górę pod filmami, więc teraz będzie mi bardzo miło, jeżeli będzie więcej, oraz jak jesteś nowy, to nie zapomnij zostawić suba razem z dzwoneczkiem, żeby nie ominąć się kolejne materiały. No i dobra, przechodząc do filmu, jak sami widzicie, mamy diamenta jedynkę i tak naprawdę można powiedzieć, że mogłem to wbijać na solo, bo wbijałem to na drużynie, ale nie wbijałem to z jakimiś znajomymi czy coś, tylko po prostu z randomami przez lupę. Teraz raczej już będę wbijał serio z teamem, no bo no tutaj już od tego diamenta myślę, że nie ma co z tymi randomami przez lupę, bo się jeszcze będę denerwował, no bo wiecie, jak to jest z randomami grać. Yy, I okej. Jeszcze zobaczymy sobie na tabelę, dwieście sześćdziesiąt siódme. No to powiem wam, że nie jest źle i chwila, zobaczmy. Ej, patrzcie, dopiero tylko od jedenastego miejsca jest mityk dopiero. A tak to mamy diament trzy, diament dwa. Zobaczymy, czy diament dwa jest od top sto, czy jednak nie. Od sto siódmego. Ej, tutaj mnie ktoś zaprasza, chwila, muszę wyciszyć, wyciszymy sobie. I okej. Więc co? Teraz może wam pokażę mecze, które tutaj zadecydowały o tym, że wbiłem tego diamenta. Jak sami widzicie, było dosyć śmiesznie, bo zagrałem chyba, nie wiem, trzy razy pod rząd, trzy mecze pod rząd na hejście z tymi samymi osobami. Ogólnie tutaj było ciężko trochę dobrać team comp, bo naprawdę też chciałem wziąć tego ośmiobita i Colta, ale no czasami yy, właśnie, czasami jest trochę mało czasu jednak, żeby się zdecydować. I dobra, no on tutaj wziął kro, y, Crowa i bardzo słabo, jak sami widzicie, zginął. Y, chyba w ogóle tak, jest opcja powtórek, ale na razie nic nie będę wam przewijał, wiecie? Nie będę na razie wam nic przewijał. Zaraz może sobie przewiniemy, ale tutaj dosyć spoko. Ta Nani podjechała y, właśnie tą głową. Chociaż w sumie nie wiem, czy ten Crow tak dobrze tutaj grał, ale naprawdę nie wiem. Nie wiem, czemu gościu praktycznie na każdej mapie, na hejście. Wydaje mi się, że może on nawet na każdym trybie by grał tym Crowem. Nie wiem, czy on ma jakiś challenge czy coś. Ale tak to wyszło. No teraz porobił tego Brocka, ale jak sami widzicie, przeciwnicy też nie byli jacyś dobrzy. Ale było ciężko, te mecze były długie, bo tak naprawdę my na przykład w swoim teamie no nie mieliśmy żadnej takiej postaci, co by mogła serio dużo obrażeń zadać na sejfie. A enemy team naprawdę mógł zrobić bardzo dużo i tutaj się dziwię, że im tak słabo poszło. Zaraz zobaczymy też na ich profile. Ten Brock w ogóle miał jakieś lagi, więc tak naprawdę oni grali dwa na trzy, można tak powiedzieć.
I okej, teraz może sobie trochę przewinę to. Skorzystamy sobie z tej opcji. No, ostatnie dwadzieścia sekund. Teraz już bardziej dostali tak naprawdę. Okej, no i pięćdziesiąt jeden procent do pięćdziesięciu czterech, więc teraz jeszcze tak nie było super. Pomogli nam obić, ale na szczęście tutaj wbił Nani, ja też obiłem dużo. I wygraliśmy dwadzieścia siedem do czternastu, więc tak wyglądał ten mecz. Ile on miał? Prawie pięć tysięcy. No to i tak nie tak źle, bo on miał w ogóle diamenta. Ten Colt miał, no, chociaż na solo brąz trzy. Widać, że grał bardzo mało powerplaya, jak ma taką niską rangę, chyba że tak spadł. Ale to wątpię. No i właśnie ten eight bit, ten eight bit mi się wydaje, że on tam najwięcej chyba robił. No i widać, że sześć tysięcy miał, prawie dwadzieścia osiem tysięcy ogólnie pucharków. I co, może wam y, tych dwóch ostatnich meczy nie będę pokazywał, bo tutaj to było takie, wiecie, trochę nudne. Y, też to wszystko trwało, widzicie, że dwie minuty trzydzieści, dwie minuty osiem. Tutaj już było lepiej. Y, tutaj naprawdę dosyć sprawnie to poszło. Piper na haste'a. On, on oczywiście też grał Crowem, nie wiadomo, grał Crowem. Ja tutaj wziąłem eight bita, nie wiem, czy eight bit tu był najlepszy, ale zbanowałem Colette i Amber też została zbanowana. Może eight bit tu nie był jakiś najlepszy, ale tutaj coś próbowaliśmy zrobić. No na pewno ten kiełek też tutaj tak naprawdę no miał mega słabo na naszego Crowa, więc to był plus. Ja tam na górze walczyłem z Jessie. Okej, może sobie przewiniemy trochę, gdzieś o dwadzieścia sekund. Nie, to jeszcze nie było to, sobie przewiniemy. Zaraz poleci taka kontra, albo chyba to nie był ten mecz. No tak, bo tutaj dziesięć procent, no i ten Crow skończył z miśkiem. Więc tak to wyglądało. No i to był drugi mecz i tutaj już było o wiele szybciej, chyba tam minuta osiemnaście, czy minuta trzydzieści było. Nita bardzo ładnie podjechała. No i było dosyć, y, dosyć łatwo. Tylko że tutaj mnie ta Piper chyba zabiła, czy mnie nie zabiła, bo nie wiem. Chyba nie. Albo ta Jessie mnie zabiła, tak, ta Jessie mnie zabiła akurat.
Ale no, nie ma co mówić. Jak, jakby ta, jakby ten gość nie wziął tej Piperki, a wziąłby na przykład, no nie wiem, taką Bibi lub na pewno kogoś lepszego tutaj, to myślę, że moglibyśmy mieć problemy. Ale tak to bez problemu to wygraliśmy. No tak naprawdę już chyba od tej pory właśnie, tak, teraz już w ogóle mnie nie zabili, mi się wydaje. Miałem dziewięćset H P. Cały czas to się utrzymywałem. No i obijałem sobie safe. No i tak to wyglądało. Jeszcze tam chyba Crow wskoczy na safe. Mi się tak wydaje. Tak. Podjechał tego kiełka. No i w taki sposób to skończyliśmy. Więc ja już wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Teraz lecę, bo no może się uda tego mitika, chociaż wątpię, zobaczymy, ale będę to wbijał, więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia. No i cześć!